Weźmy grzyby, aromatów pełen las. Na grzyby.
Tak śpiewali niegdyś Jeremi Przybora i Jerzy Wasowski z kabaretu Starszych Panów. Jak się okazuje, w okolicznych lasach grzyby już się pojawiają. Ostatnio deszcze nas nie oszczędzały i gdy nadeszły słoneczne i ciepłe dni, grzyby ruszyły. Z tej okazji skorzystał pan Zbigniew Kurczyński, który na grzyby wybrał się do pobliskiego Złotego Lasu. Kilkugodzinny spacer przyniósł oczekiwany efekt. Wśród innych grzybów pan Zbigniew znalazł w lesie dwa rekordowej wielkości prawdziwki. Waga większego to kilo osiemdziesiąt. Jego mniejszy brat osiągnął kilogram i dwadzieścia deko. Jak zapewnia znalazca, są zdrowe i zostaną wysuszone na zimę. Zdaniem pana Zbigniewa sezon grzybiarski zapowiada się bardzo dobrze. W lesie jest już sporo grzybów.
Prawdziwki, podgrzybki, kurki, podgrzybki. Te podstawowe grzyby, które się zbiera.
Panu Zbigniewowi gratulujemy i życzymy smacznego, a wszystkich Państwa zapraszamy na grzyby.